Polacy nie gęsi swój język mają. Jednak co do tych seriali, no nie zawsze wychodzi tak, jak powinno.
Chcemy, żeby tu było jak w Ameryce.
Kraju bezdomności, epidemii opioidów i policyjnej brutalności?
Nie, jak w U S A.
Cześć kochani, witajcie na kanale Sobie Gadam. Jeśli jeszcze nie wiecie, na jakim kanale jesteście, w co kliknęliście, to tak to się nazywa Sobie Gadam, a jestem Adrian i będę tutaj, nie zgadniecie, ale gadał. I dzisiaj będę gadał, moi drodzy, o serialu Gąska, który pojawił się na Amazonie. I to jest taki pierwszy chyba pełnoprawny serial polski na Amazonie, który został wyprodukowany przez, za pomocą tutaj platformy Amazon. No i duża poprzeczka została postawiona, ponieważ no, wiedzieliśmy od już pewnego czasu, że gdy ten serial powstawał, że to robią twórcy, którzy są odpowiedzialni za genialny, moim zdaniem, tysiąc sześćset siedemdziesiąt serial, e, który jest na Netflixie. E, I cóż, poprzeczka jest wysoka, no bo ci sami twórcy. I tak jak genialnie naprawdę trafił do mnie humor tysiąc sześćset siedemdziesiąt, który po prostu robił pośmiewisko z takich naszych zaściankowych, polskich nawet i tradycji, sarmatów, mm, i bazował na takim klimacie trochę The Office, gdzie po pierwsze no, mieliśmy jakby perypetie naszej całej wsi, e, na naszych głównych bohaterów, ale też ci bohaterowie czasami taką tą czwartą ścianę przełamywali i zwracali się do nas, tak jakbyśmy tutaj byli uczestnikami e, jakiegoś wywiadu, czy też jakiegoś dokumentu związanego z ich wsią. Jest to zaczerpnięte oczywiście z serialu The Office, który też ma polską jakby tutaj w tym momencie już kilkusezonową realizację. I też o zgrozo widziałem gdzieś, że z The Office w wersji takiej bardziej damskiej, ale przepraszam, nie tykam. Po prostu uważam, że pewne rzeczy nie powinno się przerabiać, a po prostu powinno się robić jakieś nowe, oryginalne treści. Jestem zwolennikiem po prostu kreatywności. I tu, moi drodzy, jeśli chodzi o The Office, tak jak się sprawdza i ma bardzo dużą rzeszę fanów, jest specyficzna. Tak tysiąc sześćset siedemdziesiąt w genialny sposób podzieliło Polaków, ponieważ no, ci lewi i prawi bardzo mocno się pokłócili o to, czy wyśmiewa się tutaj Polaków, czy też nie. Tak, mamy Gąskę. Moi drodzy, Gąska jest to serial, który opowiada o markecie Gąska, czyli no tutaj można szukać analogii trochę do Biedronki, e, który właśnie ten market, no choć przypomina trochę bardziej taki P R L-owski, tam cztery regały na krzyż, te wszystkie wystawione takie towary, no to jednak jest to pewnego rodzaju sieciówka, korporacja, no i tutaj będziemy poznawać naszych głównych bohaterów. Głównym bohaterem, może bardziej bohaterką, jest Lena, która przychodzi do Gąski się zatrudnić, ponieważ no ma dość nieciekawą przeszłość związaną ze swoim poprzednim miejscem pracy i będzie szukała tutaj zatrudnienia. I tak właśnie razem z koleżanką, która również jest zatrudniona, którą dopiero poznaje, no będzie przeżywać te perypetie razem z całą załogą Gąski. I teraz, moi drodzy, jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to tak, że Ech, no cóż, y, można tutaj od razu przeanalizować, że serial na pewno dużej części, w dużej części, jeśli chodzi o gaże, na pewno bardziej to było poświęcone na aktorów, choć w Polsce to wiadomo, że to bywa różnie, ale fakt faktem, no wszystko się kręci dookoła marketu, nie wychodzimy poza ten market, no chyba że gdzieś przed dosłownie wejście, bo jest jakiś piknik czy, czy coś takiego. Natomiast wszystko się dzieje między regałami, więc no, można powiedzieć, że budżet na ten serial wcale nie musiał być duży. E, duże nadzieje pokładałem w Tomaszu Kocie, który gra Włodka, który jest e, tutaj jakby szefem, e, właścicielem tej owej gąski, jeśli chodzi o, o franczyzę. Mm, ale no, no muszę powiedzieć, że niestety, ale Tomasz Kot tutaj no też poległ. I już mówię, tłumaczę, o co chodzi. Tomasz Kot oczywiście jest genialnym aktorem, co udowodnił niejednokrotnie. Natomiast e, chyba zacznijmy od początku, od samej głównej bohaterki. Główna bohaterka sama w sobie, ciężko się z nią sympatyzuje, ciężko widzieć jej motywację i niezrozumiałe są pewnego rodzaju wstawki, które zaczynają się pojawiać. Przynajmniej ja nie odkryłem i też od razu przyznam, przyznam, słuchajcie, wam się do jednej rzeczy, bo tak jak w gamingu, w grach, nigdy w życiu bym nie zrobił czegoś takiego, słuchajcie, kupiłem konsolę PlayStation pięć, żebyście wy nie musieli. Tak, yy, też szanuję swój czas i nie zrobię czegoś takiego, że słuchajcie, obejrzałem gąskę, żebyście wy nie musieli, yy, bo tu będzie negatywnie, to nie będzie pozytywnie, tu spoiler alert. alert. E, dlatego też cztery odcinki obejrzałem z całych ośmiu, przepraszam, cztery, a potem zabrałem się za ostatni finałowy, żeby zobaczyć w ogóle, czy jakieś będą wyjaśnienia, no i tutaj tylko wątek Leny delikatnie nam się rozjaśnia o jej przeszłości. Natomiast jeśli coś ominąłem w pozostałych trzech odcinkach, no to naprostujcie mnie, bo ja na przykład nie rozumiem, dlaczego Lena dostała jakieś wstawki z jakichś kanałów YouTube'owych, jakichś wróżbitów Marci- Maciejów czy czegoś innego, którzy no teoretycznie mają być śmieszni, a tak naprawdę wychodzi to dość mocno cringe'owo, czyli na przykład, no nie wiem, wróżbita Maciej mówi Lenie, która jest zamknięta w, w, jakby w chłodni razem z innym chłopakiem, bo się zatrzasnęli, że no może to być psychol czy coś takiego i ona nagle odpowiada do tego wróżbity Macieja, Macieja, który jest jej wyimaginowaniem, no ale odpowiada i słyszy to ten chłopak i wiecie, no nie wiadomo o co chodzi, przynajmniej ja nie, no nie miałem tej przyjemności albo nieprzyjemności zaznać, żeby to wiedzieć, bo najzwyczajniej w świecie pierwszy odcinek totalnie mnie nie wciągnął. To jest jakby doświadczenie dla mnie mocno cringe'owe. To jest pierwsza sprawa, gdzie po prostu żarty, no, no nie, te żarty nie. Jeśli natomiast jest tutaj grono ludzi, którym się podoba ta gąska, to super. Naprawdę ja nie jestem osobą, która powie wam, ej, jesteście nienormalni, bo tego nie lubicie, bo też The Office na przykład jest mocno specyficzny, ma swoje grono odbiorców. Ja na przykład nigdy nie byłem Office'owy, od pierwszego sezonu się odbiłem, choć każdy mówi, że to drugi sezon dopiero na dobrą sprawę da nam taką, taką poczucie, że jest super. E, natomiast słuchajcie, no może, może humor ludzi, którzy kochają The Office, tutaj trafi, bo to jest takie bardziej naśmiewanie się z konsumenta, no i z, jakby z takiego jakby sklepu i takiego korpo. Bo mamy tutaj Dominik, e, matko, mamy tutaj Dominikę, która e, którą gra Magdalena Koleśnik i ona jest taką bardziej menadżerką i jest mocno korporacyjna i ona tutaj wie, gdzie trzeba fejsować, gdzie trzeba ustawić towar, jak to musi być zgodnie z gazetką i tak dalej, i tak dalej. Mamy Lenę, która razem jest zatrudniona z Madzią i o, no nie wiem, no, opowieści dziewczyn, która ma okres, czy mają tampona i że ten tampon jest mały, ona jest po dwójce dzieci i że jest za mały. Do mnie taki humor nie trafia. Dalej, moi drodzy, każdy epizod jest krótki, ponieważ trwa dwadzieścia parę minut, więc no mamy podobny zabieg. To jest bardzo fajne, bo uważam, że wiecie, w pewnym sensie nie zaangażujecie się tak bardzo, nie wynudzicie się. Z drugiej strony, no ja, ja to po prostu odpalałem, naprawdę, uwierzcie mi, kiedy jadłem obiad. Kiedy jadłem obiad, yy, albo po prostu no, coś tam na chwilę usiadłem, żeby sobie usiąść, odpocząć chwilę, to odpalałem, że to sobie leciało w tle, ale bardzo szybko zwracałem na to uwagę, że sięgam po telefon, że po prostu nie ma czegoś takiego, że leję ze śmiechu, kiedy są, wiecie, żarty tak z tysiąc sześćset siedemdziesiąt, yy, to, kto rządzi światem, yy, czy tam Polską, ży, na ży, nie? No i tam pa- padło, że Żydzi, nie, Żyto. Ym, tego nie ma, tego nie ma, słuchajcie, za to jest bardzo cringe'owo. Jeśli chodzi o muzykę, no też tysiąc sześćset siedemdziesiąt, o Jezus, no ta muzyka, Karekonie, yy, oj, to, to są tak rewelacyjne utwory, yy, świetny klimat, a tu mamy dosłownie jakieś dwa, trzy utwory na krzyż, które non-stop towarzyszą nawet przy napisach końcowych i one też yy, nie sprawiają, że człowiek, że człowiek czuje takiego coś wow. Yy, Osiem odcinków, moi drodzy, osiem odcinków, które no po te dwadzieścia parę minut, jeśli się, jeśli może inaczej, od pierwszego się odbijecie, to nie idźcie dalej, nie, nie brnijcie w to, bo tam nie ma nic bardziej ciekawego, tam się nic nie będzie działo. Wiecie, akcje typu tajemniczy klient, że albo mamy kasę samoobsługową z A I, yy, ani razu tu nie śmiechłem. Do tego realizacja. No cóż, już tak jak wspomniałem, jeśli chodzi o realizacyjny aspekt, no mamy to wszystko na terenie jakiejś hali, więc no tu jest bardzo minimalistycznie. Aktorów też nie będzie dużo, chyba że gdzieś tam się jeszcze gdzieś w trzecim planie przemieszczają, jakby jeśli chodzi o sklep, klienci. Natomiast słuchajcie, pod kątem operatorki, nie wiem, w życiu nie wierzę, że ktokolwiek z, z zespołu Gąski do mnie zagości, ale Jezu, wyrzućcie tego debila, który decyduje o tym, w jaki sposób to nagrywać. To ja rozumiem ideę, że filmujemy coś, imitując, że filmujemy to jakby z ręki, jakby to był dokument, jakby to była duża kamera. E, jednak tu gość to dosłownie mi się wydaje, że tańczy w rytm jakiejś muzyki, której nie znamy. Dosłownie ta kamera non-stop buja i to tak buja jak łajbą, że macie ochotę zaraz się zeżygać, yy, jakbyście nie wiadomo na jakim okręcie byli, jakiś sztorm był. Choć są statyczne ujęcia spokojne, to on i tak non-stop lewo, prawo, jakby nie wiadomo co tutaj było. Gość mi się wydaje, że wręcz skacze z jednej nogi na prawą.
Debilu, uspokój się, przepraszam, ale ja jestem operatorem kamery, czy też filmowcem, czy też kamerunem. Ja nie się nie obrażam za swoje jakby skojarzenia, jeśli chodzi o mój zawód. I wiecie, ja tak robię, kiedy jest dynamiczna akcja i na przykład ludzie tańczą na imprezie i wtedy ja też wbijam w tłum i coś robimy, a nie kiedy jest rozmowa dwójki ludzi stojących w regałach, a tu się po prostu to buja, także człowiek ma ochotę się zesrać i zażygać w jednym czasie, więc tu absolutnie to, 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 to nie poszło. Sama gąska sama w sobie, słuchajcie, widzę, że już na Filmwebie ma piątkę i ja tutaj przypinam się do tego, że, że nie będę tego bronił. Tak jak w tysiąc sześćset siedemdziesiąt, dla mnie ten serial, serial po prostu jest majstersztykiem, świetnie śmieje się z naszych jakby takich no, rzeczy, z których naprawdę można się pośmiać. Uważam, że nie ma nic z tym złego, po prostu, że kiedyś no, byliśmy tacy, a nie inni, wierzyliśmy w takie rzeczy, a nie inne i traktowaliśmy takich ludzi, a nie inaczej e, i sarmaci i to wszystko. No, jeśli ktoś po prostu ma naprawdę mocno kija w dupie, to, to może się obrazić, no i nie ma dystansu, ale tu po prostu nawet żarty nie są dystansowe, jest to cringe'owe, yy, sam Toma, Tomasz Kot ma kilka jakichś ujęć, bo on gra gościa, który jest zakochany w Ameryce i ma wszystko amerykańskie, no ale wiecie, kiedy yy, wpycha sobie na siłę marshmallow do, do buzi i udaje ojca chrzestnego do telefonu, bo chciałby zachęcić ludzi do kupowania pianek marshmallow. No, no nie. Ktoś pisał mocno to na kolanie, nie wiem w jakim stopniu, to w ogóle wygląda, jakby ktoś dostał dotację na ten film. Eee, zabawne jest tylko to, że Piotrka Gąsowskiego wzięli do, lekto-, jakby te, do komunikatów na, na sklepie. To jest śmieszne, no bo Gąska, no i, no i Piotr Gąsowski, to, to jest akurat śmieszne, ale tak to słuchajcie, naprawdę, no tutaj nawet nie ma, nie ma jakby komu, komu kibicować. Janusz Chabior widać ewidentnie, no, że wziął tą rolę jako, jako ochroniarz tego sklepu, tylko dlatego, że no pewnie no, nie ma lekko, jeśli chodzi o aktorkę, yy, i nie zawsze dostaje się ambitną rolę u nas w Polsce. Yy, Mamy jeszcze, słuchajcie, nawet gdzieś się przewinęła, to, bo, to byłem bardzo zdziwiony, że Małgosia Socha, no i tutaj ja nie, nawet nie widzę, żeby, żeby ją umieścili. Co prawda pojawiła się przynajmniej w finałowym odcinku, jak ją widziałem, to była gra żonę Włodka, no ale no nie, wiecie, pojawia się nawet celebrytka w postaci Roxany Węgiel. Eee, Mam takie wrażenie, że czasami po prostu nie powinniśmy, nie musimy na siłę pokazywać w Polsce, kto jest naszym celebrytą i rzeczywiście takiego celebrytę sprowadzać. Gdyby w tym serialu pokazali jakąś dziewczynę X, która przyjeżdża i która jest na fali, na topie i dali aktorkę, która naprawdę potrafi grać, to było super. No ale Roxana naprawdę, tak jak ta cała ekipa z Gąski, pozostawia coś do życzenia, tak po prostu no Roxana, no to to jest, wiecie, no jakby ktoś przyszedł na, na casting, kto nigdy nie grał, no i powiedział kilka scen. Do tego jeszcze myślę, że tej Roxanie Węgiel naprawdę musieli coś tam zapłacić. Eee, po co, na co, to nie wiem. Jeśli chodzi o mnie, moi drodzy, spinając się, ponieważ już jest trzynaście minut e, mojego elaboratu, szybka piłka, jeśli chodzi o gąskę. Nie marnujcie sobie czasu, nie warto. Natomiast jeśli chcecie spróbować, odpalcie pierwszy odcinek. Jeśli pierwszy odcinek wam się nie spodoba, Totalnie nie idźcie w to dalej, bo tam im dalej, tym cringe'owo, tym bardziej beznadziejnie, a te odcinki nic nie wniosą w wasze życie. E, I poczekajmy śmiało na kolejny tysiąc sześćset siedemdziesiąt. E, bardzo, bardzo jest mi przykro, że twórcy, którzy postawili taką poprzeczkę i zrobili coś takiego rewelacyjnego w naszym, pols- w naszym polskim kinie, tak, no tutaj po prostu dali dupy totalnie. Z mojej strony to wszystko, kochani. Do następnego. Cześć.